Friz opublikował dokument o jego całej działalności w internecie, a widzowie zarzucają mu, że zachowuje się jak burak. Caroline Derpieński ostro komentuje Fagatę i wyjaśnia pogłoski o jej występie w Tańcu z Gwiazdami. Dodatkowo porozmawiamy o Buddzie i zakończeniu jego kariery internetowej, a na koniec porozmawiamy o Fausty i jej wyznaniu o zdradzie przez chłopaka. W jednym z poprzednich plotcastów omawialiśmy występ Fagaty w programie Kuby Wojewódzkiego. A jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to serdecznie zapraszam do nadrobienia. Pokłosie jej wizyty na fotelu u Kuby odbija się echem na influencerce do dziś. Kilka dni temu na profilu Krzysztofa Stanowskiego pojawił się taki wpis. Kuba, stać cię na lepsze żarty. Wszyscy, którzy przeżyli Fagatę w twoim programie, już są zaszczepieni i nieśmiertelni. Wpis Stanowskiego dotyczy komentarza Wojewódzkiego, który w ostatnim ze swoich felietonów w tygodniku Polityka zakpił z widzów kanału Zero. Konflikt między panami powstał prawdopodobnie w momencie, kiedy Krzysztof ostro skrytykował wywiad z Wojciechem Szczęsnym i od tej pory dziennikarze zaczęli wymieniać się między sobą różnymi zaczepkami. Jednak ostatni wpis Stanowskiego mocno nie spodobał się Fagacie. Oliwy do ognia dolał fakt, że Krzysztof zażartował z niej po raz kolejny, komentując wpis o tym, że została zaproszona do jego programu z propozycją udzielenia wywiadu. Zobaczyłbym grafikę, że ma być gościem, powiedziałbym, że nie będzie gościem, grafika zostałaby zdjęta, a program by się nie odbył. Proste. Influencerka usunęła post i podzieliła się swoimi odczuciami, w których wyjaśnia, jak wyglądała sytuacja z rzekomą wizytą.
Lubiłam pana Stanowskiego, nie rozumiem, czemu się na mnie rzuca i miesza mnie w jakąś spinę jego i Kuby Wojewódzkiego. Jak, nie wiem, bynajmniej miałabym coś więcej z nim wspólnego niż to.
A jedyne, co łączy ją z Kubą Wojewódzkim, to fakt, że była gościem w jego programie. Dodatkowo wyjaśnia, że chciałaby, żeby wywiad został nagrany, a następnie zmontowany i dopiero wtedy opublikowany na kanale Stanowskiego. Jednakże nie uzyskała odpowiedzi zwrotnej i temat ucichł. Fagata z oburzeniem stwierdziła, że nie chce, aby ktoś robił z niej debila, nie da się ośmieszyć i wspomina, że poprzedni goście kanału Zero wcale nie byli lepsi.
W programie, który prowadził pan Krzysztof, była na przykład Marianna Schreiber czy inne osoby, które, no nie wiem, czy są jakieś poważniejsze ode mnie, bez obrazy dla nich.
A także prosi, aby nie mieszać jej w akcje, z którymi nie ma nic wspólnego. Na koniec dodaję jeszcze parę słów odnośnie wywiadów z nią,
Jak macie mnie zapraszać, a potem mnie obsmarowywać w mediach społecznościowych, bo nie dałam z siebie zrobić debilki. Ogólnie powiem wam coś, po to są zapraszani ci ludzie do tego programu, żeby zrobić z nich debili. A po prostu ja się nie dałam. No to kurwa mać, nie zapraszajcie mnie następnym <laughs> razem.
delikatnie wbijając szpileczkę w stronę dziennikarza. Na ten moment Krzysztof Stanowski nie dodał nic od siebie w tej sprawie, a jeżeli coś się zmieni, to oczywiście jako pierwsi damy wam o tym znać, także subskrybujcie kanał i bądźcie na czasie. Jak już jesteśmy przy temacie Fagaty, to kolejna influencerka skomentowała ewentualny udział z nią w jednym programie. Jak głosiły niedawne plotki, Fagata miała wziąć udział w Tańcu z Gwiazdami, co na tamten moment zalało cały internet. Skomentowała to wtedy Julia Żugaj, czyli aktualna uczestniczka 15. edycji programu, która została zapytana o to, co sądzi o zaangażowaniu Fagaty i wystąpieniu w tej samej edycji.
Gdyby Fagata faktycznie otrzymała taką propozycję i ją przyjęła, to automatycznie Julia Żugaj odrzuca i pojawia się w kolejnej edycji? Bo może to zaszkodzić wizerunkowo?
Myślę, że tak, dlatego że ja bym przyprowadziła moją widownię, która pewnie by poznała wszystkich uczestników.
Julka nie zostawiła żadnych wątpliwości i pokazała, jak dba o swoją młodszą widownię, tak aby nie trafiła na niepożądane treści albo niepożądane osoby. Tym razem opinię na temat występu Fagaty w Tańcu z Gwiazdami usłyszeliśmy od samej Caroline Derpienski, czyli dolarsowej królowej. To byłoby trochę dziwne. Tańczyć taniec klasyczny przy twerkującej dziewczynie z OnlyFansa? Oby by tam na pewno chcąc nie chcąc machała tymi pośladkami, wiśniami w ogóle. Więc ja uważam, że to by był policzek dla telewizji. Rozumiem, że portale plotkarskie piszą o takich ewenementach, bo się klikają, ale jeśli chodzi o telewizję, to są zupełnie inne media. Taniec z Gwiazdami oglądają małe dzieci, starsi ludzie i po prostu byłoby to niesmaczne. Uważam, że ja jeszcze jestem w granicach dobrego smaku, mimo tych kontrowersji dotyczących pieniędzy, natomiast Fagata to jest gruba przesada. Beef między dziewczynami trwa już od dłuższego czasu. Warto dodać, że Fagata jakiś czas temu nawiązała do Caroline w swojej piosence, rapując.
Nie muszę ruchać dziadów, żeby mieć dolarsy.
Na co Caroline również odpowiedziała stwierdzeniem, że żaden normalny facet nie będzie z taką kobietą jak Fagata. Opinie widzów są naprawdę skrajne, a teraz przedstawię wam kilka z nich. Jedna drugiej warta. Fagata ją ubije swoim dupskiem. Jedna głupsza od drugiej. Dwie ameby umysłowe na takim samym poziomie intelektualnym. Obie panie mają na swoim koncie sporo kontrowersyjnych ruchów w świecie internetu i powiedzenie przyganiał kocioł garnkowi jest w tym wypadku bardzo trafne. A wy koniecznie dajcie znać, jaka jest wasza opinia w tym temacie. I czekam, aż tym konfliktem zainteresują się federacje freakfightowe, jak to zazwyczaj ma miejsce. Teraz przejdziemy do tematu Travisa Scotta i jego kolejnych problemów z policją. Jakiś czas temu opowiadałyśmy o jego zatrzymaniu w Miami, kiedy pijany chciał się komuś wkraść na jacht, natomiast teraz do tematu dopisujemy kolejną awanturę. Jak podają francuskie media, amerykańska gwiazda pojawiła się w Paryżu, aby kibicować reprezentacji Stanów Zjednoczonych podczas rozgrywek olimpijskich w koszykówkę. I gdyby na wspieraniu reprezentacji się skończyło, to zapewne nawet nie dotarłaby do nas informacja, że się tam pojawił. Aczkolwiek Travis po rozgrywkach ewidentnie musiał uczcić swoją wizytę i zwycięstwo drużyny z Serbią przy trunkach z wysoką zawartością etanolu, ponieważ około 5 rano policja musiała interweniować z powodu ogromnej awantury. Jak się okazało, raper pokłócił się z własnym ochroniarzem i eskalowało to do tego stopnia, że recepcja luksusowego hotelu wezwała do zakończenia tej sprzeczki funkcjonariuszy. Według rzecznika francuskiej policji Travis został zatrzymany za przemoc wobec innej osoby. Kolejny alkoholowy wybryk na pewno nie zapisuje się dla artysty na plus i mam nadzieję, że w niedługim czasie będziemy mogły wam opowiedzieć o nim coś pozytywnego. Zostawiam wam sekcję komentarzy i koniecznie dajcie znać, co wy o tym sądzicie.
Budda to jeden z topowych twórców na polskiej scenie YouTube'a, a jego kanał zebrał ponad 2 miliony subskrybentów, tworząc przy tym motoryzacyjną społeczność. Od jakiegoś czasu wokół Kamila działo się naprawdę sporo. Od kontrowersji związanych z jego loteriami, po groźby, próby zastraszania i wyłudzenia. Influencer doświadczył dość nieprzyjemnych sytuacji, o których informował was chociażby Konopski. Kilka dni temu na Instagramie Budda zamieścił storki, które zapowiadają zamknięcie kanału. I nie muszę mówić, że mocno zaniepokoiły one jego fanów. W sobotę, 10 sierpnia, na kanale Buddy pojawił się dwugodzinny materiał. Został on podzielony na dwie części. Wstęp i film kategorii Grubas poświęcony całkowicie motoryzacji. We wstępie dostajemy zlepek scen z najlepszych momentów z całej działalności na przestrzeni lat, a następnie widzimy Kamila w dosyć poważnej scenerii. Budda informuje nas, że w tym roku kończy ze swoją działalnością na YouTubie. Nie czuje się już dobrze jako twórca i widz.
Ta szerząca się w internecie patologia, ta chęć krwi. Powiem wam szczerze, że ja nie czuję się jakby w tym środowisku jako twórca już dobrze po prostu. Ja nawet jako widz w tym środowisku nie czuję się już najlepiej.
Aby nie zostawić swoich widzów z niczym, zapowiedział 5 filmów ze specjalną akcją, a kwota z niej pójdzie na cele charytatywne dla zwierząt, dzieci i osób starszych.
Ale deklaruję z ręką na sercu, że chcę iść nie w setki tysięcy złotych, tylko w miliony.
O wszystkim ma nas poinformować przed finałowym live'em lub w jego trakcie, a następnie rozliczy się z tego na Instagramie. Budda zwraca się także do hejterów, którzy na przestrzeni lat oskarżali go o skamy, oszustwa i wiele innych rzeczy.
Z dedykacją dla was, wszyscy internetowi napinacze, żeby wam dupy pękły po tym, co przygotowałem tutaj dla swoich ludzi.
Aż wasz kukle, kurwa, będą swędziały.
Dodatkowo pokrótce opowiedział o początkach jego kanału i wytłumaczył, w jakim celu zaczął to wszystko tworzyć. Kamil wypomina, że niektórzy z jego hejterów regularnie biorą udział w loteriach i przesyła im szczere powodzenia także w tej nadchodzącej.
Kiedyś poświęciłem kilka godzin, żeby pogrzebać w systemie tam u nas jakby wewnętrznej bazie i namierzyłem kilku takich gagatków, którzy w internecie cały czas piszą te swoje opowiadania, a normalnie są kurwa u nas w bazie i grali o te samochody, czajcie?
Nie mogło także zabraknąć wzmianki dotyczącej ostatnich sytuacji, które sprawiły Buddzie bardzo dużo przykrości i jak sam przyznaje, bardzo go gnębiły. Dodatkowo obiecuje, że jeżeli nie uda mu się opublikować szerszego filmu z wyjaśnieniami, to zrobi to na jakimś wywiadzie. Jak myślicie, może uda nam się przekonać szefuncia, żebyśmy go zaprosili na PLOTCAST? Koniecznie dajcie znać, co o tym sądzicie. Całkowity koszt ostatniej akcji ma wynieść 8 milionów złotych, a pieniądze zostały wpakowane m.in. w takie nagrody jak Dom w Górach, Porsche GT3 RS, Audi RS Q8, Toyota Supra MK4 i wiele innych, które można wygrać, biorąc udział w loterii. W komentarzach pod filmem nie zabrakło słów wsparcia i żalu związanego z odejściem Kamila. Budda, szkoda, że odchodzisz z YouTube'a. Hejterzy i napinacze są zawsze, gdzie komuś się coś udaje. Rób swoje i tyle. Budda, doprowadziłeś mnie do płaczu. Tyle lat cię oglądałem, kochałem twoje filmy, będę bardzo tęsknił. Ja również jeszcze w to wszystko nie dowierzam i jeżeli pojawi się jakakolwiek nowa informacja w tym temacie, to o wszystkim będziemy was informować, także subskrybujcie kanał i bądźcie na czasie.
Faustyna wystąpiła ostatnio na podcaście FOMO, gdzie opowiedziała o powodzie rozstania ze swoim byłym chłopakiem oraz skomentowała serię Izolatka i cały hejt, który na nią spłynął. W kwietniu ubiegłego roku informacja, że Fausti rozstała się ze swoim chłopakiem, obiegła całą sieć. Nie ukrywali oni związku, jednak starali się jak najbardziej zachować te relacje na poziomie prywatnym, dlatego w sieci nie znajdziemy chociażby ich wspólnych zdjęć. Na jej Twitterze mogliśmy wtedy znaleźć krótki, ale dosadny tekst. Jestem singielką. Jest to dosyć niecodzienna forma przekazywania rozstania wśród influencerów, dlatego od razu niżej napisała wyjaśnienie. Bo nie chcę się rozdrabniać, po prostu informuję, bo jest coraz więcej spekulacji. W najnowszym podcaście, w którym wystąpiła, mówiła o miłości i jej poprzednich relacjach. Wyznała, że głównym powodem rozstania był brak zrozumienia. Twierdzi, że mimo jej empatyczności ma z tym duży problem w relacjach. Podczas jej poprzedniego związku miało być ciężko zrozumieć jej, że partner może być bardzo zmęczony po meczach czy zły.
Mój były chłopak na przykład grał w piłkę ręczną. Tutaj brakowało wzajemnego zrozumienia, bo i zarówno on nie rozumiał mojego zawodu, jak ja mogę wracać zmęczona po nagraniach. Bardzo często kłóciliśmy się o właśnie ten brak zrozumienia, o to, że ja po prostu nie rozumiem, jak działa piłka <laughs> ręczna, że on może być po meczach też zirytowany. Jakby starałam się to rozumieć, ale mam wrażenie, że to wszystko, brak zrozumienia doprowadził do rozpadu tego wszystkiego.
Później dodaje również, że ich relacja zaczęła się robić nudna. Dziewczyna po dołączeniu do projektu miała stać się strasznie ekstrawertyczna, szukać ciągle nowych wrażeń i mimo wychodzenia z inicjatywą w stronę jej chłopaka, wolał on siedzieć w domu i prowadzić spokojne życie.
Byłam taka, że nadal jestem, że musi się coś dziać, bo się mega szybko nudzę. A on jest taką osobą, że jemu było dobrze tak na spokojnie sobie żyć.
Później poruszony został temat jej relacji damsko-męskich w okresie szkolnym. Influencerka przyznała, że wiele z nich kończyło się bez żadnego wyjaśnienia, kontakt słabł, a mężczyźni powoli od niej odchodzili. Wielokrotnie dowiadywała się później także, że zostawiali ją dla innej dziewczyny, co pozostawiło u niej duży uraz.
Zawsze się to kończyło tym, że po prostu dowiadywałam się, że nagle spotyka się z kimś innym i że już nie jest zainteresowany moją osobą.
Fausti została także kilka razy zdradzona, natomiast przyznała, że jeden raz był najbardziej bolesny. Była ona wtedy w 5-letniej relacji, która zaczynała się psuć. Kłóciła się ze swoim partnerem, a ich kontakt się powoli urywał, ale mimo wszystko się nie rozstali. Poszła ona wtedy na imprezę do klubu, a jej partner miał podobno dobrze wiedzieć, że się tam zjawi. Jedyną rzeczą, o której zapomniał ją poinformować, było to, że miał zamiar tam przyjść z nową dziewczyną. Poza tematami o relacjach damsko-męskich, Fausti zahaczyła także o wątek serii z Izolatki. Została ona niedawno wypuszczona na jej kanale i zebrała wokół siebie gigantyczną falę hejtu. W podcaście postanowiła poruszyć ten temat i powiedziała, że zgadza się z tym, że nie dowiozła produkcyjnie, jeśli chodzi o tę serię.
Ludzie w dzisiejszych czasach chcą więcej i więcej. Oczekują od nas, że będziemy robić content, wiesz, Mr. Beastowy. Wiele razy już to mówiłam, też nie bardzo mi się chce z tego tłumaczyć, ale no, jak Przebywasz w środowisku, gdzie bardzo dużo się dzieje i jesteś przebodźcowany na co dzień, no to jak nagle się odcinasz od wszystkiego, no nie masz nawet okna, nie słyszysz dźwięków zza. Zaczynasz się dziwnie czuć, niezręcznie, nie? Wyszłam z założenia, że jak ktoś tego nie rozumie, to po prostu nie jest w stanie się postawić w danej sytuacji. To nie jest jakby mój problem, nie? Moim problemem było tylko to, że nie dowiodłam jakby, jeżeli chodzi o produkcję, tak do końca, jakbym chciała.
W komentarzach pod podcastem czytamy. Bardzo emocjonalna rozmowa, mimo wszystko daje do myślenia. Faustyna jest mega silna. Uwielbiam słuchać Fausti, ma coś do powiedzenia. Fausti została bardzo dobrze odebrana w tej rozmowie i na pewno wpłynie to pozytywnie na jej osobę, zwłaszcza po ostatnich wizerunkowych niepowodzeniach. Jak już jesteśmy przy temacie Gen Z, to nie mogłabym pominąć wątku o Frizie, czyli założycielu tego projektu. Na kanale Karola pojawił się dokument o jego działalności na przestrzeni lat. I jak już mógł nas przyzwyczaić, w tego typu materiałach możemy zobaczyć różne smaczki i perełki z życia influencerów, które nie są przykryte uśmiechami. Tak stało się i w tym przypadku, a z filmu możemy dowiedzieć się o kilku mocnych sytuacjach. Format dokumentów pojawił się po raz pierwszy za czasów starej ekipy jako finał projektu i spotkał się z ogromnym zainteresowaniem, co świadczą chociażby liczby, czyli 18 milionów wyświetleń. Był to na tamten moment najgrubszy materiał, a z prawie dwugodzinnego filmu możemy dowiedzieć się, jak wygląda ich życie, kłótnie, projekty i cała reszta zza kulis. I pomyśleć, że to wszystko zaczęło się od młodego chłopa po technikum, który miał wielkie ambicje i marzenia, szacun. Ten film pokazuje właśnie, że życie youtuberów nie jest wcale takie idealne, jak się ludziom wydaje. Nie są to jedyne komentarze, bo jest ich pod filmem ponad 30 tysięcy, co tylko pokazuje, na jaką skalę on poszedł. Format został jeszcze kilka razy powtórzony i coś podobnego mogliśmy zobaczyć ostatnio na kanale Wersow jako historię i podsumowanie trasy koncertowej. Poza poruszonymi wątkami rodzinnymi i czysto artystycznymi, mogliśmy także zobaczyć kilka niepowodzeń i kłótni. Na tamten moment największym echem odbiły się sprzeczki między Weroniką a Karolem, które wręcz przejęły Twittera i TikToka.
Tak się starał, że mojej reakcji nie nagrał najważniejszej, na zakład. To jak on się starał? To jest jego wina, nie nagrywaj mnie teraz.
Pojawiły się wtedy opinie, że Friz zachowuje się jak gwiazdeczka, a temat był na tyle rozdmuchany, że pisały o tym wszystkie portale plotkarskie. Jak to w internecie bywa, o mega głośnej sprawie już prawie nikt nie pamięta. Tym razem dokument pojawił się na kanale samego Friza, a internet huczy o kolejnych influencerskich odklejkach. W filmie widzimy cały proces powstawania ekipy i Gen Z, od pomysłu aż po wykonanie. Natomiast największą uwagę widzów zwrócił ten fragment dokumentu.
Ale dalej mi trzeszczy, tak ma trzeszczyć?
Stoi pan za anteną, jak będzie pan przed anteną.
To samo mi mówiliście, jak stałem tam, że mi będzie nie trzeszczało, bo stoję kurwa za anteną i wszedłem i mi kurwa trzeszczało, no. Więc dlatego się pytam.
Nie życzę sobie nerwowo wulgarnych słów.
Wszystko było spowodowane problemami technicznymi, które w tak ważnym dniu zawiodły, kiedy już za drzwiami, a na dodatek w deszczu czekali fani. Internauci komentują. Wyszło szydło z worka, taki on jest właśnie naprawdę. Tym razem Karol słusznie się uniósł i przeklnął, jego załoga zawiodła, a ten pan powinien być świadom, że nawalił nie zapisując ustawień głosowych, a zamiast tego szukał wymówki, że stoi za anteną. Szczerze uważam, że mało kto w takiej sytuacji byłby w stanie powstrzymać nerwy i na luzie przyjąć fakt, że najważniejszy aspekt koncertu, czyli nagłośnienie, Zawodzi. Wiadomo, że każdego rodzaju agresywniejsze zachowanie zostanie szeroko komentowane i nie można go niczym usprawiedliwić, ale Friz na koniec wszystkich przeprosił i można zobaczyć, że negatywna atmosfera została zażegnana. Z filmu możemy się także dowiedzieć, że Karol jest w stałym kontakcie z byłymi członkami ekipy, a z niektórymi z nich nawet spotyka się na pizzce.
Coś tam z trąbeczką do siebie napiszemy, coś tam mu napiszę, że spoko film, kozak maraton, coś tam pogadamy, pójdziemy sobie na pizzkę zjeść, coś ten.
Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, a jeżeli nie chcecie, żeby cokolwiek was ominęło, to subskrybujcie kanał Plotkary i bądźcie na czasie.